No tak co roku uważam, że liga spełniła swoje zadanie. Wystąpiło czterysta sześćdziesiąt dwie osoby, zagraliśmy dwieście dwadzieścia sześć meczy. Graliśmy od początku listopada prawie do połowy marca, czyli ten okres spędziliśmy, te czterysta osób ponad spędziło ze sportem amatorskim i na tym polega Liga Amatorska.
Każdego roku jest to bardzo zawzięta walka. E, Mecze są na dość wysokim poziomie i myślę, że e, zwyciężczynie tegorocznej ligi mm, uzyskały puchar zasłużenie. Uważam, że liga jest zorganizowana świetnie, e, atmosfera przyjazna, czasami pojawiają się sportowe niesnaski, ale wszystko jest w sportowej atmosferze, organizacja super i zawsze można się dogadać, e, nawet jeżeli mamy czasami kłopot.
Czy Liga Żeńska to jest ewenement w Kutnie, nigdy nie było w Kutnie siatkówki. Stworzyliśmy tą ligę, dziewczyny kutnowskie i nie tylko kutnowskie w niej grają. No w tym roku mistrzem ligi został Gaju Team. To jest, dziewczyny tam grają, które kiedyś grały w drugiej, pierwszej lidze w Łęczycy. I poziom był bardzo wysoki w tym roku. Poza tym, no chyba najważniejsze, że kutnowskie zespoły coraz lepiej grają, dziewczyny, i to na tym polega. Poza tym, no, Liga Żeńska, jak wiadomo, piękno kobiet jest nieodparte.
Tak, jestem od samego początku. E, W tym roku e, poziom podniosły na pewno e, dziewczyny z Gaju Team.
Zdobyliście mistrzostwo ligi, tak? Jak ocenisz y, ten sezon?
Cóż, no udało nam się pokonać wszystkie drużyny bez porażki. Był to całkiem niezły sezon dla nas. E, fakt, że poziom ligi może nie był najwyższy, ale no sam wyczyn czternastu zwycięstw z rzędu jest całkiem satysfakcjonujący. No i cóż, był to bardzo udany sezon dla nas na pewno.
Y, Którą z drużyn byś y, wyróżnił jako naj... godnego przeciwnika w tej lidze?
No zdecydowanie najcięższe boje toczyliśmy z piekarnią e, tutaj Balton, byłą drużyną Aury Łąck. No to był przeciwnik, który postawił wysoko poprzeczkę, trzeba było się naprawdę skoncentrować. Zresztą same wyniki świadczą o tym, ponieważ dwa razy wygraliśmy w tiebreaku. E, no ale na szczęście, na szczęście udało się ich pokonać.
Graliście w zeszłym sezonie tutaj w Kutnowskiej Lidze?
Tak, tak, też zwyciężyliśmy.
Y, Mam takie pytanie, y, jak ocenisz poprzedni sezon do tego? Był wyższy poziom czy niższy? Y, Jak wam się po prostu, znaczy jak, jak, są- jak sądzisz?
Na pewno na uznanie zasługuje wzrastający poziom organizacji, ponieważ z roku na rok jest lepiej. Naprawdę przyjemnie się tu przyjeżdża, szczególnie na zakończenie ligi. Jeśli chodzi o poziom sportowy, e, no cóż, myślę, że porównywalny.
Czy jest przeskok między ligą drugą, pierwsz, między drugą, trzecią a pierwszą, bo tu gramy systemem do dwóch wygranych setów, natomiast w lidze pierwszej gramy do trzech. Zespołom wchodzących do ligi pierwszej trudno się przestawić na grę y, do trzech wygranych setów. No przykładem tego jest Farbi z Łowicz, który w pierwszym roku ledwo utrzymał się w lidze, a w tym roku zdobył brązowy medal.
Ligę oceniam od Poziom jest bardzo wysoki oczywiście. Wszystkie drużyny są bardzo wyrównane i w zasadzie każdy może wygrać z każdym. W zeszłym roku zajęliśmy przedostatnie miejsce, w tym roku po wzmocnieniach skończyliśmy na trzecim miejscu.
Jak oceniasz wasz występ i reprezentację kadetów?
No cóż, jest to na pewno profesjonalny zespół, nasza chluba narodowa. Potraktowaliśmy ten mecz z dosyć dystansem, eee, za bardzo się nie spinaliśmy, ale to był naprawdę duży zaszczyt, żeby zagrać z reprezentacją Polski. Bardzo dziękujemy organizatorom za taką możliwość, było nam bardzo przyjemnie.
Uważam, że chłopaki się starają, bo niewątpliwie rywal jest, e, no można się go bać, ale jak widać, reprezentacja drugiej ligi pokazała, że można spokojnie ugrać z nimi seta, jeżeli, jeżeli tylko się chce.
Najtrudniej grało się z zespołem z Gostynina, ponieważ oni bardzo, grają bardzo solidną siatkówkę, mają dobre przyjęcie i, i blok.
Jak oceniasz mecz z reprezentacją, z kadrą młodzieżową Polski?
Mecz był bardzo wyrównany. Po pierwsze, chłopaki nas tros, troszkę rozwalili zagrywką, ale poza tym myślę, że na siatce niczym im nie ustępowaliśmy.
Przyjechaliście tutaj na zakończenie Ligi Amatorskiej w Kutnie. Jak oceniasz poziom drużyn, z którymi graliście?
Myślę, że jest naprawdę wysoki, szczególnie ten ostatni mecz pokazał, że zespół grał naprawdę dobrze i graliśmy jak równy z równym. Chociaż w tiebreaku wygraliśmy do dwóch, to był to naprawdę dobre spotkanie. Było. To był chwilowy brak koncentracji, uciekło nam parę piłek w przyjęciu, ale skupiliśmy się trochę w końcówce, nadrobiliśmy i myślę, że to też był powód, dla którego wygraliśmy tiebreaka. Tak, szczególnie zagrywką nas trochę pogonili, mieliśmy problem z przyjęciem i to skutkowało też gorszą wystawą, gorszym atakiem i myślę, że to był główny powód naszej porażki w drugim secie.
A często uczestniczycie w takich zakończeniach turnieju, jeździcie, gracie, ogrywacie się z amatorami?
Nie, to jest nasz pierwszy wyjazd, dlatego też cieszymy się, że zostaliśmy zaproszeni, że możemy sobie zagrać, pograć i zobaczyć, jaki jest poziom innych zespołów.
Żaden amator nie ma możliwości zagrania z zawodowcami, bo nikt nie chce grać. A tutaj mamy przykład, akurat mniej więcej kadet jest na poziomie naszych, no i wiadomo, jakie były wyniki, tam chłopaki przegrywali sety, ale konfrontacja z zawodnikami, którzy kiedyś mogą grać w Ekstraklasie, tak trzy lata temu mieliśmy, graliśmy z reprezentacją kadetów i w tej chwili sześciu ludzi gra w Ekstraklasie naszej siatkówki, czyli mają tą satysfakcję, że z nimi kiedyś grali i na tym to polega. Zabawa, zabawa i jeszcze raz zabawa.